Dobra, słuchajcie, jako że brzozę już nazbierałem w poprzednim filmiku, widzieliście z czego i jak to się robi. Dosyć dużo tego nazbierałem, no bo musi być, warunki mamy zimowe, wszystko jest mokre, wilgotne, także musi być tego sporo, żeby ta brzoza nam się rozpaliła. Możemy ją sobie na jeszcze drobniejsze kawałki, że tak powiem, poprzecierać. Tutaj mam uszykowane już cieniutkie takie drewno. Też bardzo dużo tego jest. No i co? Próbujemy. Pod spodem jest podkładka. Na pewno nam to pomoże w tym, że po prostu to krzesiwo nam nie będzie wchodziło w ziemię. A na czymś twardym jest na pewno łatwiej rozpalić. Także ja robię to zawsze takim sposobem, że sobie to na cienkie jakieś tam paski poprzedzieram. Przykładam krzesiwo. No i co? I rozpalamy. Oczywiście nie jest to łatwe w tych warunkach, ale się udało. Tak to wygląda z rozpaleniem brzozy, która ma bardzo silne olejki eteryczne takie i one się w każdych warunkach potrafią zapalić. Niech nam się trochę to rozpali i będziemy przykładać cienkimi patykami. Pozdrawiam.